Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy z panią Agnieszką Grzymałą, dyrektorem zespołu projektów i wdrożeń agencji MOTIVATION Direct.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, pani Agnieszko. Państwa agencja opiekuje program Electro Club, program, który został laureatem edycji konkursu Loyalty Hero 2024 w kategorii The Best Loyalty Program B2B. I właśnie o tym programie chciałabym dzisiaj z Panią porozmawiać, bo to jest wyjątkowe działanie i o tej wyjątkowości zaraz więcej powiemy, ale na początek jakby Pani mogła przedstawić ten program, bo myślę, że on nie jest tak szeroko znany jak niektóre marki z B2C.
Dokładnie, B2B, więc dosyć wąska specjalizacja akurat w tym programie. Z przyjemnością opowiem. Elektroklub to program partnerski przygotowany w ramach inicjatywy trzech producentów. Schneider Electric, Signify i NKT. Założeniem programu Elektroklub, którego MOTIVATION Direct ma przyjemność prowadzić i koordynować, jest zaangażowanie jak największej ilości instalatorów do programu, zachęcenie do zakupów produktów trzech producentów, jak również udział w szkoleniach branżowych. Do programu została postawiona strona internetowa, na której uczestnicy mogą weryfikować produkty, które są podpięte pod program, sprawdzać korzyści, ponieważ tam jest kalkulator korzyści, można zaimportować swoją inwestycję i tam przeliczyć, jaka korzyść jest, kiedy ta inwestycja przejdzie przez program. Każdy z uczestników za swoją aktywność dostaje punkty. Te punkty może zamienić na nagrodę. Także ta prostota, tak jak w B2C jest, ona jest w ogóle pożądana i tutaj jest też, możemy się pochwalić bardzo bogatym katalogiem nagród, bo jest w czym wybierać. Katalog podzieliliśmy na 17 kategorii, 100 podkategorii, to jest ponad 4,5 tysiąca <laughs> nagród rzeczowych, także szaleństwo.
Obfitość.
<laughs> Dokładnie. I dodatkowo jeszcze też są doładowania kart płatniczych, także bardzo bogaty katalog nagród, ale to też jest taki cel nadrzędny, ponieważ we wszystkich analizach i badaniach widzimy, że prostota, tak, działania programu i atrakcyjność nagród to są te kluczowe elementy i my tutaj muszę powiedzieć, można się pochwalić też, że tutaj zdecydowanie je realizujemy. I do tej prostoty jeszcze dodam, że To ta szybkość działania i sprawność jest, ponieważ platforma zintegrowana jest z systemem sprzedażowym, także mamy na bieżąco wyniki, a co najfajniejsze dla tego instalatora, że on po prostu od razu widzi swoje zakupy u dystrybutora plus naliczone punkty. Także ta dynamika, nie ma tej zbędnej zwłoki i od razu ten bogaty wachlarz nagród.
Na pewno tą dynamikę, tak, dynamikę i prostotę należy docenić, ale ja też bardzo bym chciała docenić to, że Państwo łączycie i w ogóle to jest chyba taki ewenement, który jest wyjątkiem na rynku, połączenie interesów trzech firm w jednym programie lojalnościowym. Jak tym się w ogóle zarządza, jak to się w ogóle udało, że trzy firmy znalazły synergię w jednym programie?
No muszę przyznać, że my jako Motivation Direct mamy już duże doświadczenie w prowadzeniu programów i też mamy prężnie działający zespół, ale tutaj trzeba oddać pokłon organizatorom, dlatego że oni bardzo ściśle ze sobą współpracują. Jakby tu nam absolutnie pomagają w osiągnięciu wspólnych sukcesów. My mamy cotygodniowe spotkania wspólnie, my jako koordynator i producenci pracujemy nad działaniami operacyjnymi. Co kwartał omawiamy naszą strategię programu. Także krótko mówiąc, jesteśmy w ścisłym kontakcie i myślę, że to jest ten taki clue tego naszego sukcesu. Ale ten nadrzędny cel, który mają producenci i to zwiększenie sprzedaży swoich produktów, to zdecydowanie toruje nam drogę do sukcesu, dlatego że oni po prostu idą ramię w ramię i te cele chcą realizować wspólnie. Tu jako agencja też idąc tym torem przekonaliśmy organizatorów, aby wprowadzać taką wiodącą promocję, która ciągnie to półrocze czy rok i angażuje uczestników, aby zakupowali produkty trzech partnerów. Oczywiście jednocześnie kupując te swoje wiodące produkty u konkretnego producenta. No i oczywiście głównie też te szkolenia, tak, na platformie, czyli wspieramy instalatorów, aby oni mieli jak największą wiedzę na temat tych produktów, tak, użycia i też takiej świadomości tych produktów.
No świetnie, że z jednej strony jest prostota i świetny mechanizm, a z drugiej strony to, co powinno być, czyli współpraca i wspólnota celów, czy wspólnota celu, który jest taka nadrzędność myślenia. Bardzo mi się to, co podobało, to, co Pani powiedziała, że w ramię w ramię.
To jest naprawdę bezcenne i trzeba tego pilnować i o to dbać.
Tak.
A teraz chcę zapytać o coś, o czym Państwo się szczycicie, co też wskazaliście jako jeden z takich wyróżników Państwa programu, to jest autorskie podejście do segmentacji bazy danych. No, to jest oczywiście dane i umiejętność korzystania z nich jest zawsze czymś niezwykle ważnym w każdym działaniu, nie tylko w programach lojalnościowych, więc ta autorskość i segmentacja mnie niezwykle zaciekawiła. O czym to jest?
To prawda, wprowadziliśmy już od samego początku wieloetapową segmentację w oparciu o segmenty działalności uczestników, czyli tych instalatorów, o poziomy ich zakupowe, czyli ten koszyk zakupowy jest właściwie najważniejszy, tak? Do tego dochodzi aktywność uczestników w ramach promocji głównej, promocji wiodącej, promocji pod każdym producentem, jego aktywności na stronie. Także tych elementów jest bardzo dużo i tutaj to nawet ciężko jest opowiedzieć o tym, jak się podchodzi do analizy danych. Natomiast to, co jest ważne, że my jako Motivation Direct w każdym programie, który prowadzimy i z każdym klientem, do którego idziemy nawet na początku, tu staramy się bardzo uważnie podchodzić do bazy, do segmentacji i już na etapie wdrożenia o tym mówimy, że to jest właściwie najważniejszy element na początku programu. Więc myślę, że też już wiele firm do tego podchodzi, tak? Już jest wiele narzędzi, które pozwalają nam analizować bazy, więc idziemy tym torem i zachęcamy naszych klientów.
No, czuję, że wyciskacie Państwo wszystko, co najlepsze <laughs> z programu takim podejściem.
<laughs> Staramy się.
A proszę mi powiedzieć, jakie, to już takie ostatnie pytanie, jakie miary sukcesu i cele sobie postawiliście, jak widzicie ich realizację? Czy...
No oczywiście cele stawiamy sobie, czy to są kwartalne, roczne, czy długoterminowe. Natomiast sam ten wyznacznik tego, że my będziemy świętować w przyszłym roku dziesięciolecie istnienia programu Elektroklub. Jako Motivation Direct od 2019 obsługujemy program. Tu przyjęliśmy koordynację od innej agencji i niewątpliwie sukcesem jest ta bardzo dobra współpraca wiodących producentów, organizatorów, tak? Bo oni patrzą na rynek wspólnie, wspierają się, współpracują ze sobą i tu sami sobie nie stawiają barier. Ta komunikacja jest bardzo ważna i dzięki temu te najważniejsze cele, jakie sobie postawiliśmy, każdy z producentów, czyli wiadomo, zwiększyć sprzedaż, budować lojalność wobec tych marek i to z sukcesem realizujemy, tak? Pozyskujemy coraz więcej instalatorów, Aktywizujemy starych, wspieramy ich, tu dbamy nie tylko właśnie o nowych, ale też zaspokajamy tutaj te potrzeby wiedzy instalatorów, którzy z nami są już od minionych lat. Oczywiście przy jednoczesnej rozbudowie sieci dystrybucji, bo za to zadanie jest odpowiedzialny każdy z producentów i tutaj też to prężnie działa. Także z takich wyników, które można by było powiedzieć w podsumowaniu nawet roku, no to 20 zrealizowanych akcji promocyjnych, także tam cały czas się coś dzieje.
Wow.
32 tysiące czy ponad 32 tysiące wydanych nagród, więc naprawdę ten ruch jest. Do tego my jako Motivation Direct staramy się, aby te nagrody były atrakcyjne, a wybór był bardzo bogaty. Tu mamy postawiony dział zakupów do tego zadania i bardzo o to dbamy, dlatego że ten wynik i satysfakcja musi być naprawdę taka wartościowa dla uczestnika. Więc ogólnie obsługa takiego programu to jest po prostu każdy dzień bardzo aktywny i tutaj muszę powiedzieć, że zarówno praca po naszej stronie, jak i po stronie producentów po prostu nie ma wakacji, tak? Ten rok jest cały czas rozpisany, cały czas jest praca, która oczywiście dzięki temu to zaangażowanie przekłada się na wyniki.
To, co Pani mówi, to utwierdza taką tezę, że praca z programem zaczyna się nie w momencie koncepcji programu, ale tak naprawdę startu programu i to trzeba wiedzieć, bo myślę, że ciągle jest jeszcze takie przekonanie, chociaż już może mniejsze, że dopiero zrobimy program, a co potem? A tak naprawdę to, co potem, jest kluczem i taką największym obszarem, który trzeba i najważniejszym, który trzeba zaopiekować.
Tak, często jak mamy nowych klientów, którzy dopiero przymierzają się do programu, no to też uświadamiamy ich, że to, co wdrożymy, to jest jeszcze dopiero początek tej drogi, że z chwilą, kiedy zaczniemy ten program, odpalimy i będziemy musieli go dopieszczać, tak, no to to jest ta najcięższa praca, dlatego że
A też najciekawsza. <laughs>
ale też najciekawsza, dlatego że tak, wdrożenie to jest etap, w którym klient też może przesunąć terminy, tak? Więc tutaj to jest jeszcze takie łatwiejsze dla klienta, ale w chwili, kiedy już program żyje, to już po prostu nie ma kompromisu, tak? Po prostu ta nasza aktywność musi być na najwyższym poziomie.
Pani Agnieszko, a jaka była motywacja Motivation Direct? Tutaj trochę się pobawię, żeby zgłosić się do programu Loyalty Hero.
Przyznam szczerze, że my jako firma faktycznie nie zgłaszaliśmy się zbyt często do jakichkolwiek konkursów. Myślę, że też dlatego, że właśnie ta branża B2B jest dosyć taką hermetyczną. Niemniej jednak ten prestiż tutaj pokazania się na jednym z ważniejszych wydarzeń roku był zachęcający. A do tego przyznam, że jednak ta weryfikacja, bo 10 lat za chwilę tego programu, my bardzo się chwalimy nim, jesteśmy z niego dumni, chwalimy się wynikami, ale też fajnie było go gdzieś tam właśnie wrzucić w tą weryfikację i sprawdzić wśród tych ekspertów. Dla nas to jury było bardzo, bardzo ważne i no, świetnie, że mamy tą przyjemność odebrania nagrody i chwalenia się dalej, tak? Że motywujemy się do dalszej pracy.
Pani Agnieszko, bardzo dziękuję. A Państwa tutaj zapraszam bardzo do kolejnej edycji, już 2025 konkursu Loyalty Heroes i żeby Państwo również mogli w taki ciekawy sposób pochwalić się swoimi programami lojalnościowymi, działaniami lojalizującymi, opartymi właśnie na insightach i danych i właśnie powiedzieć, jaka to jest ciekawa praca, jakie wyzwania za tym stoją, więc będziemy czekali na zgłoszenia Państwa do konkursu, które zaczną się, możliwość zgłoszeń od 2 stycznia do 31 marca 2025, natomiast gala finałowa i wręczenie nagród już 21 maja 2025 roku. Tutaj zaznaczam datę, żeby rzeczywiście każdy miał świadomość, że to już za moment, naprawdę, <laughs> już za moment serdecznie zapraszamy do konkursu i bardzo serdecznie Pani dziękuję za tą rozmowę.
Tak. Ja również dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnej edycji.